Warto zacząć od tego, że kobiety nie różnią się w zasadzie od mężczyzn swoimi zachowaniami finansowymi. Choć dużo się mówi o większej skłonności do ryzyka mężczyzn, o większej spontaniczności, to jednak na koniec dnia okazuje się, że tak naprawdę nasze zachowania kredytowe, ubezpieczeniowe, inwestycyjne czy oszczędnościowe są jednak stosunkowo blisko. Być może jest to funkcja tego, że często podejmowane są one wspólnie i gdzieś te różnice indywidualne się zacierają. Tym niemniej, kiedy pyta się kobiety o ich zachowania finansowe, no to one faktycznie dużo nie odbiegają. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę w kontekście zachowań finansowych Polek, to to, że wydaje się, bo jeżeli pytamy Polki o to, jak one formułują cele, jak je dowożą, czy potrafią je zdefiniować dobrze, to 90% Polek mówi tak. Od poziomu identyfikacji problemu, przez zrozumienie, jak do niego dotrzeć, jak go rozwiązać, jak dotrzeć do celu, jak weryfikować realizację celu, aż do dowiezienia go na końcu. A więc mamy potencjał, tak? 90% mówi, że umie. Z tych 90% teraz idąc dalej, 60%, 64 dokładnie, procent Polek ma zdefiniowane cele finansowe, ale na koniec dnia tylko 40% je realizuje. A więc pojawia się pytanie, co się dzieje po drodze, że z tych 90 kilku procent na starcie lądujemy na 40%, które realnie coś robią. No i teraz to, co pokazały badania, to zidentyfikowały 4 obszary problemów. Problem związany z finansami, problem związany z wiedzą, problem związany z postawami i postrzeganiem finansów i z postrzeganiem siebie. No i teraz w kwestii finansów, są rzeczy, które są obiektywne, tak? Znaczy no po prostu, jeżeli patrzymy na to, ile Polki odkładają, no przeciętnie Polka odkłada od 0 do 10% swojej pensji. Na drugim miejscu jest odkładanie między 10 a 30%. Najczęściej Polki mają, znaczy połowa Polek ma odłożone ponad 3 pensje, ale już tylko 20% Polek ma odłożone ponad 6 pensji miesięcznych. A zatem to nie jest taka pula, którą możemy specjalnie szastać. Ale oprócz tych obiektywnych wskaźników, to co być może jest nawet ważniejsze, to jest subiektywna ocena naszej sytuacji finansowej. Kiedy Polki pyta się o to, no dobra, jak myślisz, ile zarabiasz dokładnie w skali roku, ile wydajesz na siebie, no to się okazuje, że jedynie 20% kobiet jest w stanie odpowiedzieć na to z dokładnością do 1000 złotych. A zatem my tak do końca nie rozumiemy, ile my naprawdę mamy pieniędzy. W tym obszarze również drugi wątek jest taki, że Polkom wydaje się, że trzeba mieć bardzo duże pieniądze, żeby zacząć inwestować. Kiedy pytaliśmy je o to, ile trzeba mieć, żeby zacząć inwestować w ETF-y, w obligacje, w akcje, w TFI, no to okazywało się, że nie ma instrumentów, w które można zacząć inwestować poniżej 10 tysięcy złotych. Co jest absolutną bzdurą, bo jak wszyscy wiemy, no te kwoty są wielokrotnie mniejsze. Więc to jest jeden obszar, obszar finansowy. Drugi obszar to jest obszar wiedzy. Generalnie Polki słabo oceniają swoją wiedzę, ale to, co jest bardziej problematyczne, to jest to, że ich rzeczywista wiedza jest jeszcze niższa. Mamy mniej więcej 15-20% Polek, w zależności od obszaru tematycznego, którym się wydaje, że wiedzą, chociaż nie wiedzą. Takim dobrym przykładem jest obszar kredytów na przykład, w którym 30% Polek mówi, że RRSO możemy porównywać między dowolnymi kredytami, nie zważając na warunki kredytowe i jest absolutnie pewne co do tego, że ma rację.
A zatem mamy gro osób, którym się wydaje, że wiedzą, chociaż nie wiedzą. W dużej mierze prawdopodobnie wynika to z tego, że niemal połowa Polek czerpie swoją wiedzę przypadkowo zupełnie i nie weryfikując. A zatem wiem tyle, ile usłyszę, ile przeczytam w nagłówkach gazet i wcale tej wiedzy nie pogłębiam. No to taka fragmentaryczna wiedza, na przykład właśnie z lidów w gazetach, które są często troszkę napisane tak, żeby przyciągnąć naszą uwagę, niekoniecznie oddając wprost sens artykułu, no powodują potem, że te przekonania nie są najtrafniejsze. No i obok tego są również postawy kobiet wobec pieniędzy i wobec siebie samych. Po pierwsze, musimy mieć świadomość tego, że pieniądze mają dwa rodzaje funkcji. Funkcje ekonomiczne i funkcje symboliczne. Im bardziej postrzegamy pieniądz jako symbol czegoś, symbol nas i symbol, który ma definiować nasze szczęście, nasz sukces w życiu, który ma być centralnym elementem naszego życia, tym trudniej jest nam na spokojnie, bez emocji rozmawiać o pieniądzach i tym trudniej jest podejmować decyzje. I to jest problem Polek. Ponad połowa Polek jednoznacznie wskazuje, że to są obszary, z którymi one się zgadzają, że dla nich właśnie tak jest, że pieniądze mówią, kim one są. A zatem to są takie blokery, które gdzieś tam nas powstrzymują przed inwestowaniem. I wreszcie ostatnia pula tych czynników to jest porównanie z innymi. Polki nieinwestujące mówią, że są gorsze niż mężczyźni i niż inne kobiety w różnych wymiarach związanych z inwestowaniem. Zarówno w tych odnoszących się do podejmowania decyzji, jak i różnych cechach indywidualnych, które mogą ten proces wspierać lub nie. Natomiast te Polki, które decydują się inwestować, porównując się do innych kobiet, mówią, nie jestem gorsza, jestem taka sama jak one, ale nadal porównują się gorzej niż mężczyźni. Warto przy tym zwrócić uwagę na to, że panowie tego tak nie widzą. Że kiedy pytamy panów, jak ty się porównujesz z kobietami, to oni tej przewagi nie robią, takiej jak my robimy. A zatem, drogie panie, to w nas <laughs> tkwi kłopot <laughs> tak naprawdę. Myślę, że recepty są dwie. Jedna recepta to jest praca nad sobą i budowanie wiary w to, że mogę. Bo mam takie poczucie, że jeżeli my nie uwierzymy, że możemy, no to już żadne zewnętrzne siły tego za nas nie zrobią. No a druga rzecz to jest podniesienie obiektywnej wiedzy, bo rzeczywiście mam wrażenie, że wiele fałszywych przekonań, na przykład fałszywe przekonania dotyczące ryzykowności różnych instrumentów finansowych, wynikają z naszego braku wiedzy. To, że wydaje nam się, że tak gigantyczne pieniądze trzeba włożyć, żeby zacząć inwestować, to też jest przejaw naszego braku wiedzy. A zatem z jednej strony potrzebna jest nam wiedza, ale z drugiej strony nawet jeżeli napchamy kieszenie wiedzą, ile tylko się da, to tak długo jak ja nie uwierzę, że dam radę, to nie rusza. A zatem, drogie panie, postulat dla was, zawalczmy o to, żebyśmy widziały się w lepszym świetle.